No jesteśmy już w drugiej części. Mam nadzieję, że już przejdziemy.
Dobra.
Co, Mazur, ty nie wiesz, jak się nagrywa?
<laughs> Nie, no to dobre było, nie? Dwie sekundy nie minęło, o, jesteśmy w drugiej części.
No.
No co?
No dobra.
Jest to.
Yy, to ja... S- Idziecie czy nie idziecie?
No, yy, Mazur mnie blokuje.
Nie idzie. Co?
No, nie wiem, idziesz z przodu jak jakaś...
Chomik, jak, jak tam... Chodźcie tutaj, bo ja nie, nie ogarniam, jak to trzeba dojść.
A tam jest woda na dole.
Kto we mnie jajkami rzuca?
Ej, no prawie bym spadł.
Chomik oczywiście.
Chomik prawie by, by ten, Kuba spadł.
Ej, no nie wierzę w te lagi, ja wychodzę.
No to nara. Bo ja też spadam.
Papa.
Pa, pa. Czekaj, możemy zrobić coś, coś takiego. T, ukośnik, K, I, K, K. Ban.
K i K, K. Dobra.
Albo bana.
No, ban, ban nie.
Nie, to, to był fail.
<laughs>
To był fail. Dajcie jabłka.
Pa, Mazur na progamera. Pa, pa, pa. Na jednym biegu.
No te, tu jest najlepiej, tak.
Czemu nie ma P V P?
No, ty, ty, ty.
Nie ma, nie. Dobra, to ja skaczę.
Ty. No jakie ciołki. Widziałeś to?
Ej, chomik, wróć tam.
To daj mi, poczekaj, stań na rogu, ja zeskoczę.
Ja za późno wyskakuję.
Na rogu, do przodu stań.
Chodźcie tutaj.
O, dobra.
Bawołki, bawołki, chodźcie. I w to samo miejsce.
Ej, dajcie...
Na tej wodzie trzeba się zatrzymać.
Ej, moje pytanie jest takie, albo mnie ktoś tepnie, albo daj mi złote jabłko.
Yy, zaraz ja zaraz tepnę. Tylko zeskoczę, dobra? Dead.
Jak to było?
Fu, prawie.
Nie wiem. Dobra. No, chomik cię tepnie.
O.
No.
Co to jest? Chodzi ktoś?
Jesteś?
What the fuck?
Daj jabłko.
Fail. Kurde.
O, tu byliśmy.
Ja nie chcę tego...
Musieliśmy tak naokoło iść.
Ja nie chcę tego drugi raz przechodzić.
Jej.
Co?
Ej, no, nie wchodź tu.
Dobra, po kolei, po kolei, po kolei. Synek.
No co?
Kuba, no co ty tu?
Ej, a.
No ja idę pierwszy, nie?
Chomik, chomik, nie.
Czemu? Ty powinieneś nas nagrywać. Tak, biorę już ciebie.
No to chodźcie.
A gdzie jest Mazur?
Dziękuję.
Z, z tyłu został.
Z tyłu. Złoty czas z tyłu.
A, dobra, to ja teraz.
Z boku stoimy.
Mazur.
Zboczek stoi? Znaczy...
<laughs> Wydało się.
No, o tutaj jest...
No way.
Nie, Zboczek nagrywa.
Chomik, tepnij Mazura do mnie.
Please, please.
Yy, dobra.
Nie, do mnie, do nas. Ja to rozwalę.
Tak szybciej.
Albo nie, do, dobra, poczekam na nich.
Kurde.
Poczekaj, bo ja ci zasłaniam widok. Idź tam nagrywaj to.
Przejdź na bok.
Teraz mnie do Mazura. Albo do ciebie.
Nie, nie, tepnij, tepnij go.
No, dobra, teraz może tepać. Tak my się wymieniamy, rozumiecie? Ja przeskoczę, on przeskoczy i tep tep.
No to chodź, tep, tep. Tep, tep.
Chodźcie tepy, chodźcie.
Tep, tep, noga.
Ale, ale on spadł. O, tam już jest.
Noga tep tep, chodź.
O nie. Nie wybaczę wam tego.
Ale mam lagi, wybaczcie, ale nie wiem, co się dzieje dzisiaj.
Nie wybaczymy mu.
Ja cię widzę na...
Nie wybaczymy.
I to, to nie było do ciebie, tylko do widzów.
<laughs> Nie macie winy.
Ale ja jestem widzem.
<laughs>
Jak to?
Tak to...
Nie bez powodu jest ten specjal.
Właśnie, bo jest, jest przecież Hazelos.
No.
Dobra, idziemy.
Idź, ja będę ostatni szedł.
Dobra.
The end isn't...
Dobra.
Ja robię ten pro parkura.
Nic nie zrobisz. Zelos, idź.
Kurde.
Te, teraz ja idę, nie ma bata.
O nie. Macie jabłuszka?
Mam.
Ja pytam się nie ciebie, ty masz zawsze.
Sorry.
Chcesz jeszcze? Łap.
Ja sobie ukradnę. O, fajnie.
Nie, ma, mapka taka przyjemna.
Dobra, tak.
Wstawię w opisie link do niej.
Dla mnie trochę ten, yy, nudna. <laughs> Chodzi, jeżeli chodzi o kolory.
A, o kolory tak, ale ogólnie jeśli chodzi o ten.
Mogłoby być więcej piasku.
Nie, więcej sandstone'a, wiesz?
No to ma, ma to jest w ogóle, prawie w ogóle nie ma sandstone'a, nie?
No.
No w ogóle.
To nie wiem. To jest jakiś dziwny kamień. Lód.
Ty no kurczę, ale mi proszło, a teraz nie mogę nawet przeskoczyć klocka.
No bo sam robisz te klocki, nie?
Nie, bo ty klocek jesteś.
<laughs> Właśnie, ten klocek jest.
O shit!
Łe.
Pa, na farcie. O, Mazur spadł. <laughs>
Można checkpointa tam zrobić? <laughs> Bo to trochę przypałowo.
A gdzie?
Patrz, ile tego masz przeskoczyć.
No co?
No trudno.
Ja sobie ustawiam celownik na, na sam środek i jest zawaliście.
Łe. Omik, daj te pa.
Nie mam jak.
Na ciepa, nie ciepa.
No nie! <laughs>
No ja nie wiem, ja nie wiem, o co im w ogóle chodzi.
A.
No bo ty nie masz lagów, ty grasz u siebie.
Nie, ja też mam lagi, uwierz mi. Za, zawsze jak,
Ale nie mam lat.
Gra, gramy u siebie, panowie, gramy u siebie.
zawsze jak nagrywałem... O, zawsze jak nagrywałem odcinek, miałem sześćdziesiąt F P S ów, a dzisiaj jak nagrywam, mam dwadzieścia pięć. To mam lagi.
Uuu.
Szacun.
Kuba, wyłącz te pornusy.
Jakie?
Z torrentów.
On American Pie ogląda, bo dzisiaj na T V cztery.
Tak? E, to ja zmywam się, nara.
Ej, <laughs> ja, ja też się zmywam na razie.
<laughs> Jeszcze osiem minut macie szansę.
Ja będę normalny i zostanę.
Ale który odcinek?
Pierwszy, pierwszy, pierwszy.
A, klasyka.
Powiedz.
Sz- Szarlotka, nie?
<laughs> I każdy wie, o czym mowa.
<laughs> Ja...
Ja nie mam aż takich zainteresowań.
Jeszcze.
Jest.
Ej, no ty nie niż tego.
Dawaj. Mazur, jesteś na dobrej drodze.
Wiem.
Do szarlotki.
Ale uwierz mi, że tego ni- nie przejdziesz. Czekaj, kiedy...
No nie! Fuck, walę to.
Dobra, chomik, tepnij się do mnie.
A co ja robię?
To ty chomik przyszedł, i ty Kuba przyszedłeś? Nie mówię tyle.
No przyszedłem za pierwszym razem.
To jest nie fair.
Kłamiesz.
Czekaj, coś miałem mówić, bo...
To.
T, T P X.
Bo nie wiem, ile nagrywamy.
Nic. Gada.
Schodzę.
czterdzieści...
Ej, no to był żal. czterdzieści minut nagle.
Bo coś szumy, szumy, szumy lecą. Coś jest niefajnie.
Szumy.
Chomik.
O, fajnie, fajnie.
Zabiję. Dajcie mi tepa, chomik mnie zrzucił.
Już cię biorę.
Coś mnie fajnie zrzucił, ale nie wiem, o co chodzi.
Chyba wiesz co, musisz się cofnąć, Mazur, bo nie przejdziesz tako.
Heja!
Ten czy cheatuje jak zwykle.
Heja! Chodźcie, spójrzcie na mnie.
Czekaj, ja tam zaraz przyjdę do ciebie, chomik.
Mazur, tepnąć cię?
Oczywiście, że nie.
Idź, chomik, idź.
Patrz, człowiek, co ja umiem.
Nie ma... A patrz, co ja umiem.
A bardzo my umiemy.
No wyjdź.
Chcecie jeszcze po, jaj po jajeczku, po jabłuszeczku?
Dawaj, dawaj jabłuszko. O kurde, ale ogień.
Dawaj, lecimy bez jabłuszka. Na hardcora.
Jak my gdzieś tu zginiemy, wiesz?
Dajesz. O, muzyczka mi się włączyła.
A mi nie.
Kon...
A ja nie...
O, fucking.
Spadłeś?
Nie, gorzej.
Co?
Dojdziesz, to zobaczysz.
Koniec?
Zobaczysz.
Tepa.
Congratulations, you finish map Desert Bunker.
Wejdę, bo brat był w niej.
Play again.
No i co?
No krótka!
A, no.
I, z, i zwalona, bo się tepaliśmy, no to...
Ej.
Nie no, nie zwalona.
Ej, wy żeście szli.
Ja nie mówię, że jest zwalona, tylko
Ej,
Chodź, chodź.
się tepaliśmy.
wyszliście z borówką?
Patrz, jakie ośmiorniczki.
Gdzie?
Bez kitu.
Oga ogarnij jakie ośmiorniczki.
A skąd ty się tam wziąłeś? Ty cheatujesz.
Rozwalił klocka.
Cheatujesz.
Klocka se rozwaliłem.
Dobrze, że nie postawiłeś.
Patrz, tu jakiś napis jest nawet.
Gdzie?
Bo to jest.
Gdzie ty tu napis widzisz?
Czy mi to się zdaje? Ty, mam schizy.
No ty masz schizy. Szkoła się zaczyna.
Ty, ale ja, te, ja też tu widzę napis.
To nie.
Tak, to co tu pisze?
No mówię ci, że to napis jest.
To tam.
Jakie z was łby, to światło pada przez te, przez dziurki.
No to właśnie, ale to robi taki napis.
No to przeczytaj mi to.
To, to jest taki... Ja ci to przeczytam. Tylko nie wiem, od której strony.
A.
<laughs> Ja też właśnie nie, nie za bardzo wiem, od której strony zacząć, ale...
Do kozy zadzwoń, bo to po rusku.
I?
O!
Ja wam to, ja wam to przy-, rozczytam. Ty, o, jest koniec specjała.
<laughs> Ej, skaczemy na banie, skaczemy na banie.
<laughs>
Dobra, chodź.
Jeżeli ci się uda, to dawaj.
Ja już skoczyłem, więc.
Dawaj na banie.
Kuba, ale wszyscy razem.
Właśnie, chodźcie tu wszyscy.
To chodź z tej strony.
To tepnij mnie.
Kuba, chodź do nas.
U, M,
To kto mnie zatepnął?
Ja.
Nie masz tepnąć.
Ej, jak, jak, jak skoczymy, to będzie koniec.
Ale nie, chodźcie o tutaj dalej, o tutaj chodźcie. Ej, chodźcie o tutaj.
O, znowu.
Dobra, poczekaj.
Znowu jestem na dole.
Chodźcie o tutaj, tu jest więcej wody, może więcej.
Co to jest? Ten napis jest fajny. Każdy w swoją dziurę wskoczy.
Ale o tutaj chodźcie. Będzie...
Każdy,
Jak my tam przeskoczymy?
Be...
każdy będzie miał dziurkę, więc będzie zadowolony.
O, tu się będzie dalej skakać.
Ja tam wolę dwie.
No to mówię, szerszą ktoś woli, ktoś może woli węższą. No to
Ej, ale to nas nie zabije tu?
Zabiję.
no to, no to będzie koniec.
Poczekajcie, jeszcze zanim zakończymy nasz odcinek, to ja se pojądruję.
Gdzie
To nie zaskoczy.
No.
Kury będą z nami leciały.
Ja widzę lawę.
Subskrybuję ten bot.
Widzę lawę?
Jakie le-, Patrzcie, kury lecą.
Dobra. Dobra, trzy, dwa, jeden.
Jump! I Kuba nie skoczy. A, nie dedłem.
A ja nie.
No ja mówię, nie dedłem.
A, zrozumiałem D.
A ja wezmę
Patrzcie, kury spadają z nieba.
A kury lecą.
Świetne.
Zostaw to! Zostaw to.
Ty dobre.
No. Ty, wiem, czym zakończymy odcinek.
Patrz. No.
Śniegiem z kur.
Nie, ja wiem, czym zakończymy odcinek.
Czym?
T N T.
<laughs> Rozwalmy mapę.
Aha, widzę.
No właśnie.
Kuba, zobacz, ile jeszcze czasu nam zostało.
Zrób cięcie i rozwalimy mapę.
Yy, no powinniśmy kończyć.
Dwa. Zrób cięcie.
No to dobra, to wracamy, jak już rozłożymy T N T.
Dobra, jesteśmy już z powrotem po rozłożeniu T N T. Spadłem.
Tak, dobrze, że spadłeś.
To weź się tam tepnij, jump to.
Nie,
Już jestem.
Okej. Okay. Jak widzicie, jest sporo T N T, są napisy.
I więc będą bardzo duże lagi.
Będą lagi, mam nadzieję, że nam wybaczycie to, ale próbujemy. No to co? A, jeszcze napisy dobrze widać?
No, mogą być.
nie widać, nie widać.
No to ja przetłumaczę. K R L to dupa, qubuss, chomik to C I. Na razie tyle. I wysadzamy, póki Mazur nie skończy.
<laughs> Tak. Chomik, chodź do mnie, chodź do mnie.
Nie zdążę.
Chodź.
Nie zdążyłem. O ja. Ja tylko słyszę dźwięki.
Ale dziura, ale dziura. A ja widzę to z wysoka.
Ja tak samo. To tam do, do ciebie przyjdzie zaraz, czekaj.
Wiem.
A nie, to... A nie, przyjdzie, przyjdzie.
Musi przyjść.
Ty, jak to T N T lata.
No.
No mówię ci, że to
Ja tu patrzę tak z dołu i widzę tylko takie fajerwerki.
Ja to mam chmury koło...
moim zdaniem to coś się zastopowało.
Czego?
U mnie jest zero. U mnie się nie wysadza.
A u mnie się wszystko wysadza.
A u mnie jest taka dziura tylko jedna i...
Wow, jakie sweetaśne.
Jesteś koło mnie?
O, mnie wylogowało.
A, nie, czanki mi się nie ładują i jak spadałem, to tak ten, leciały fajerwerki do góry.
<laughs> A ja stoję, a ja stoję na samej górze.
Tak. End of stream. <laughs>
No właśnie, mówię wam.
O, chomik, znikasz.
Pojawiam się.
Nie, znikasz.
I znikam. Pojawiam się.
Twój napis znika.
Jeszcze raz. A.
O to mi chodzi.
Ty, prawie mi załadowało czanki. Już prawie jestem. Jestem!
Weź się do mnie tepnij.
Jestem! Stoję? Spadam. Dzięki.
A, to teraz, teraz się tepnij.
Stoję. Co, już koniec?
No, mało trochę.
Jeszcze deszcz. Ty, no słabo walnęło.
No to my, to my wrócimy za chwilę. <laughs>
<laughs> No to wracamy za chwilkę. Na razie.
Tak, na razie.